Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Niedzielny poranek brzydki. Brzydki, deszczowy, wietrzny. Dzisiaj zmiana czasu była, więc godzina jest po siódmej. Parę minut, a jest już zupełnie jasno, zobaczcie, a wczoraj było prawie ciemno. Więc już teraz na razie będziemy mieć poranki jaśniejsze. Za to po południu o szóstej się ściemniało, a teraz będzie się ściemniało już o piątej. No taka kolej rzeczy. Spaliśmy troszkę dłużej, bo o godzinę, ale my i tak wstajemy wcześniej, bo Ramzes zażywa tabletkę rano swoją. Kurki trzeba wypuścić, także czy niedziela, czy dzień powszedni, to przed siódmą my już wstajemy. Ale ja lubię, ja lubię wstawać wcześniej, tym bardziej, że teraz po południu będzie coraz ciemniej, więc trzeba wykorzystać dzień od rana. Ale dzisiaj niedziela, więc tylko odpoczynek, no i raczej na spacer się nie zapowiada, bo raczej będzie dzisiaj deszczowo. Wiatr już wieje, osiem stopni, a zobaczymy, co będzie. Zobaczę, jak ta dynia mała. Bo ta dynia mała, to ona raczej już nie dojrzeje. A chociaż, chociaż może, może dojrzeje. Niech sobie jeszcze tu leży, a te, te duże też już niedługo trzeba będzie wziąć. No, bo one nie zgniły. Bo, bo trzeba będzie już niedługo wziąć do domu. Pięknie ta, pięknie dojrzała. Słyszycie, jak u mnie ptaków? Słyszycie? Jaki u mnie ruch jest?
Wszystko siedzi tam w tych świerkach. <laughs> I tam sobie mieszkają. To głównie mazurki. I zobaczcie, te różowe chryzantemy bardzo ładnie kwitną. Bardzo ładne mają kwiatuszki. Natomiast troszeczkę jestem zawiedziona tymi białymi, bo one mają te główki takie raczej zwisające. I teraz jak przyszedł ten deszcz, przyszedł ten przymrozek, to troszeczkę przymroziło i teraz te główki zrobiły się tutaj od tej wewnętrznej strony takie brązowe i to wszystko tak zwisa w dół. No nie jest, nie wygląda to zbyt ładnie. One raczej są takie, widać, no nie wiem, czy to taki, taka odmiana bardziej zwisająca, bo one nie chcą. Ja myślałam, że one tylko takie po przymro-, po przy-, jak był przymrozek, że tak główki na dół spuściły. Ale widzę, że nawet te nowe, które się teraz rozwijają, też mają główki w dół. Więc nie wiem, widocznie to jest taka odmiana. I powiem Wam, że one niezbyt ładnie mi tutaj wyglądają przez to, że właśnie nie widać kwiatów dobrze. Będę musiała chyba je na wiosnę przesadzić stąd na, na, do jakiejś donicy wyższej, żeby po prostu ładnie wyglądały wyżej jak, jak są. No bo te widzicie zupełnie inaczej. One do góry rosną, tak jak chryzantemy, a te inaczej. Będę musiała coś pomyśleć, żeby bardziej je wyeksponować, żeby było widać jednak te kwiaty, bo są bardzo ładne. Ale no, Takie zwisające. Nie wiedziałam, że takie są chryzantemy, które właśnie takie mają kwiaty. No trudno, zobaczymy najwyżej na przyszły rok, gdzie indziej je przesadzę. A tu dosadzę inne. A różyczki, mimo że przymroził je mróz, przymrozek, ale nie dały się, nie dały się. I przepięknie kwitną. Myślę, że wszystkie zdążą się rozwinąć. Prześliczne są. Mają taki piękny, mocny róż i tak dużo pąków. Pięknie, pięknie. A tutaj rozwinęła się chryzantema taka wysoka, którą mam tutaj. I jest taka śmieszna, zobaczcie, tylko oczywiście coś ją tutaj schrupało chyba. Ona jest zupełnie innej odmiany, taka strzępiasta. Ona ma takie strzępiaste, śmieszne kwiaty i bardzo fajny kolor, taki słoneczny, pomarańczowy. Tutaj będzie wysoka różowa, a tutaj będzie wysoka czerwona. Też już się powoli pąki rozwijają. No tutaj jest ta ceglasta i ona tutaj uschła, ale na dole puszcza, tak jak już Wam pokazywałam, także, także tutaj ładnie, ładnie będzie. No i tutaj jest różowa, a tutaj jakaś taka ciemnobordowa. Myślałam, że to będzie druga różowa. No i te są piękne, takie łososiowe. I tutaj druga taka ceglasta. No ładnie, ładnie. Myślę, że w następnych latach będą jeszcze ładniejsze, bo to dopiero w tym roku posadzone. To jeszcze nie rozrosły się. Myślałam, że dzisiaj pójdziemy na jakiś wspaniały spacer do lasu, na piękny znowu, bo coraz bardziej kolorowo, ale nie da się. Wydaje się, że jest ciepło, przez okno patrzymy, słoneczko piękne świeci, ale jak się wyjdzie na zewnątrz, to lodowaty wiatr. Lodowaty. Po prostu nie da się chodzić. Pięknie się wszystko wybarwia u mnie w ogrodzie też. Ale tak jak mówiłam, dzisiaj tak jest zimno, jest taki mroźny wiatr, że nawet po ogrodzie się nie bardzo chce spacerować. Już się wybarwiają klony.
Zobaczcie, jak tutaj pięknie robi się złoto. Klony pięknie się wybarwiają, dlatego ja klonów nie wycinam, mimo że to są drzewa, które bardzo tutaj duże urosły i dają trochę zbyt dużo może cienia, ale mnie to nie przeszkadza, niech sobie rosną. Zobaczcie, jak tutaj pięknie się wybarwił klon na złoto, a tutaj dąb. Już w lesie też u mnie coraz piękniej, coraz bardziej złoto. Liści pełno już jest. Trawy pięknie kwitną. Zobaczcie, rozplenice i miskanty. Miskant i tu rozplenica. Przepięknie mi w tym roku zakwitły. Naprawdę jestem zachwycona. I tutaj dereń. Dereń Sibirica, zobaczcie, jakie ładne liście ma. No i oczywiście w dereniu Sibirica najpiękniejsze są te czerwone pędy, które pięknie wyglądają w zimie. O. I właśnie pędy są, głównie te młode są czerwone, bo widzicie, tutaj starszy jest na dole i już jest taki, nie jest już czerwony, tylko brązowy. Więc żeby mieć na zimę dużo czerwonych, pięknych pędów, no to trzeba go na wiosnę przycinać, żeby wytworzył dużo pędów. Widzieliście, jak przycinałam go na wiosnę, to dosłownie miał po dwie, trzy gałązki, a teraz jak pięknie się tutaj rozrósł. Pięknie wygląda. No i bardzo ładnie rozrastają mi się pęcherznice. Tutaj jest pęcherznica taka czerwona, piękna jest. Też był mały krzaczek i w tym roku wyrósł na taki, że ma tyle co ja wzrostu. A tu jest pęcherznica taka zielona, ona na wiosnę jest złota, a teraz ju-, y, zrobiła się zielona, ale ta czerwona jest przecudna. No, jeszcze zobaczymy na moje, na moją, na moją plantację wierzb i powiem Wam, że no, przyjęły się, przyjęły się. To, co, to, co zobaczcie tutaj uschło, na przykład tutaj, no to tutaj odbija ładnie zielono, więc chyba będzie dobrze. Chyba będą rosły. No niestety z moich grzybków już nic nie zostało. Tak to jest właśnie, jak one już stracą swój urok.
No pięknie jest, pięknie, tylko że zimno. Naprawdę zimno dzisiaj. Nawet nie szliśmy. Rozpogodziło się, ale nawet nie szliśmy do lasu, bo zimny, lodowaty wiatr. Piękna moja lipa zrobiła się już złota i piękne złoto pod nią. Zobaczcie, ile liści. Te liście spędzają sen z powiek Romkowi i on zawsze mówi, że trzeba to grabić, trzeba to grabić. A ja liście pod lipą zostawiam. One sobie tu pięknie leżą i później na wiosnę i znikają. One po prostu znikają. No i to moją lipę na, na ziemię pod lipą nawożą. Także lipa ma przynajmniej jakieś korzyści ze swoich liści. Ja tylko zbieram liści tyle. Tutaj sobie z brzegu je y, rozgarniam. Tutaj sobie z brzegu je zgarniam do ściółkowania, bo ja wszystkie rabaty, jak widzieliście, na zimę ściółkuję liśćmi. No i stąd tu mam tyle liści, że mi w zupełności wystarcza. Tutaj się róże wyściółkowały same. Tu jeszcze jakieś pączunie były, ale one niestety zmarzły już. Ślicznie mi się rozrosła ta róza, roza rugoza. Pięknie też wszystko bardzo ładnie urosło w tym roku. Bardzo ten rok był dobry do wzrostu takich roślin, bo było mokro, więc naprawdę bardzo porosły mi te wieloletnie rośliny. Zobaczcie, jaka wierzba urosła tu wielka. Tu dookoła tej studni głębinowej sobie zasadziłam i zobaczcie, jakie są wielkie. Będą miały zapewne bazie na wiosnę. Na pewno będą. No także yy, pięknie jest teraz, pięknie jest teraz. Tylko że już niestety zimno. Jutro zaczynamy nowy tydzień. Zobaczymy, co przyniesie, jaka będzie pogoda i co będziemy działać. Zarówno w ogrodzie.
Lipą. Dzisiaj straszna pogoda, no po prostu straszna. Wieje, leje, no masakra po prostu. Byłam tylko kurkom dać jeść, otworzyć je i uciekam do domu, bo zimno. Pogoda po prostu do siedzenia tylko w domu, ale już zaczyna znowu lać. Na chwileczkę tylko przestało, jak wyszłam do kurek, szybko przeleciałam. No i uciekam, uciekam, bo zaraz będę mokra. I cały dzień dzisiaj leje. Cały dzień. Przyszłam tutaj, kurkom przyniosłam jeść, a przy okazji odkryję już mój poplon, bo już jest dosyć duży i już teraz ptaki mu nie zagrażają, już nie wydziobią nic. Wszystkie poplony pięknie wykiełkowały.
O, zobaczcie. Troszeczkę przymarznięty. Takie te ciemniejsze listki to są troszeczkę przymrożone. No ale jest, jest. Ładnie wyrósł i to najważniejsze, że w ogóle cokolwiek wyrosło, bo już się martwiłam, że może nic z tego nie będzie. No i tutaj następny ten też ładnie wyrósł, chociaż jest młodszy. A tutaj jest ten, który ostatni robiłam. No i ten najsłabiej. Nie wiem, czy więcej wyrośnie, ale zawsze coś tam wyrosło. Niestety moja fasola nie przeżyła, nie przetrwała. Przemarzły. Myślę, że te wszystkie fasolki niestety przemarzły. No nic, nie dało się nic zrobić. One wcześniej nie wyrosły. Pięknie kwitły w lecie. Bardzo długo. Były piękną ozdobą. No a teraz niestety obawiam się, że to wszystko przemarznięte jest. No i tutaj ta fasola wawelska pięknie rosła. Pięknie rosła. Miała piękne kwiaty. No i niestety widzę, że te stronki są przemarznięte, a ona, zobaczcie, ona nie dojrzała w środku, bo ona powinna być czerwona. No więc niestety to wszystko przemarzło i pójdzie na kompost. No trudno. No trudno, niestety, ale za późno, za późno zaczęły dojrzewać. Więc, więc z fasoli na zimę niestety nic nie będzie. Mam tylko troszkę zamrożonej tej fasoli szparagowej, którą wyciągnęłam z, z tych strączków. Także to będzie tylko taka mrożona fasolka. Ona się przyda też do ugotowania. No, czasami straty też są. No niestety, jeżeli jak nie były te strączki zaschnięte, to nic by z tego nie było. Przyszedł wtedy ten dwudniowy mróz, bo to nawet nie był przymrozek, bo minus cztery, no to był już taki mrozik. No i niestety nie udało się. Trudno. Trudno, nie będę płakać, no bo nie ma po co. No i zobaczymy, zobaczymy na przyszły rok. Na przyszły rok pierwszą tą fasolę wysieję i wtedy może zdąży, zdąży dojrzeć.
Co u mnie w tunelach? U mnie w tunelach pięknie rośnie. Zobaczcie, jakie piękne bratki mam. Piękne bratki rosną. Będą piękne na wiosnę. A tutaj nawet y, fiołek rogaty zakwitł, proszę bardzo. No i tutaj gajlardia pięknie. Tu jeszcze są bratki. No wszystko bardzo ładnie rośnie. Goździk kartuzek jaki ładny jest. No cieszę się, cieszę się, że wszystko się pięknie przyjęło. Myślałam, że zmarzła ta rudbekia, a tu się okazuje, że pięknie kwitnie. Tutaj mam już przygotowaną grządkę na czosnek ozimy harnaś i już na dniach będę sadziła. Jeszcze tylko przyniosę tu kompostu. Później po posadzeniu jeszcze przyniosę kompostu, przykryję kompostem i będzie tutaj sobie rósł. Tak jak w zeszłym roku miałam najładniejsze czosnki właśnie tutaj stąd. O, moja szczeć już dawno powinna być ścięta, no ale wiecie, zanim się ja zabiorę do czegoś i zanim pogoda mi na to pozwoli, no to moje szczecie już są takie, widzicie, dosyć brązowe. Zaraz ja muszę ściąć jedną i zobaczyć, jak to ona wygląda w przybliżeniu, bo chciałam sobie zrobić pewne kompozycje z nich, ale takie kolorystyczne. Chciałam, chciałam je zabarwić na y, kolory takie właśnie jesienne. I zaraz zobaczę, jak to one wyglądają z bliska. No, no więc tak wyglądają. Żeby je mm, zabarwić, to myślę, że mogą być. Ładnie wyglądają. Tutaj takie mają wąsy fajne. Myślę, że zrobię z nich fajną dekorację jesienną. Ja nie będę na razie całych tych łodyg ścinać, tylko pościnam sobie same te końce.
No i wszystkie szczecie pozbierane. Pokażę Wam, jak tam na tej mojej łące kwietniej wygląda. I zobaczcie, tutaj wyrastają nowe y, ślazy, ślaz dziki, który wysiał się zapewne i on będzie na przyszły rok rósł. Tutaj jeszcze jakieś telepnice. Oczywiście szczecie nowe też są. No i dużo różnych siewek, które się wysiały z tego, co rosło. I tutaj nawet goździki brodate bardzo dużo się wysiało. Także na tej łące będzie coś, coś na pewno, a resztę się dosieje. No dużo miejsca, widzicie, zajmują mi te szczecie tutaj, bo one się teraz tu będą wysiewać. No i tą łąkę będą mi tutaj y, zarastać. No ale część tych, które już tutaj y, przekwitły, to powyrywam. Y, Zostawię tylko tutaj po brzegu. No i niech one sobie rosną, bo one wyglądają bardzo ładnie w lecie. A u nas Od samego rana ulewy, ale to tak leje, że świata nie było widać. Teraz o siódmej trzydzieści poszłam do kurek otworzyć je, bo było o siódmej była noc ciemna i ściana deszczu. I tak leje już od piątej rano. Malać cały dzień, ale po prostu no masakra jest. Masakra. Taka, takie straszne ulewy. No, coś okropnego. Naprawdę. Uciekam do domu, dałam tylko kurkom jeść i uciekam, no bo zaczyna znowu tak strasznie lać. Zobaczcie, my tutaj jeszcze wodę. Zobaczcie, ile dzisiaj, dzisiaj ile nalało. Takie straszne ulewy były, że jest pięć i pół cala. A pięć i pół cala, pięć i pół cala to jest pięć razy dwa i pół, to jest dwanaście i pół i jeszcze pół to jest czternaście, prawie czternaście centymetrów deszczu od rana nalało. Więc wyobraźcie sobie, jak musiało lać. A zobaczcie, ile tutaj wody nalało. Tutaj nieraz jest takie jakieś tylko lekkie kałuże są, a teraz zobaczcie. Zobaczcie, ile tutaj w tym przejściu do warzywnika. No, ile nalało wody. No tak tutaj to nigdzie nie, nie mamy kałuż, no bo to wszystko wsiąka w ziemię. Ale tam jest akurat ziemia, bo tam się chodzi. No i tam już nie wsiąka, tam jest dużo korzeni. No strasznie, strasznie dało w kości.